Jacek Kurski po raz kolejny został wybrany prezesem T V P. Czy twoim zdaniem to dobra decyzja? Dobrze zarządza telewizją?
Nie, nie wiem, bo szczerze mówiąc za bardzo się w tej chwili nie interesuję, co tam się dzieje w T V P.
Ale w sensie, czy to jest taki mądry człowiek, który wie, co robi?
Kompletnie nie wiem, jak on tam, nie wiem, no nie interesuję się tym, jak, jak Jacek Kurski w tej chwili um, zarządza.
To ty nie oglądasz?
Nie wnikam, ale czego nie oglądam?
T V P nie oglądasz?
Nie bardzo, ja w ogóle mało oglądam telewizji, wiesz?
Mhm. No dobra, to...
Mam małe, kilkumiesięczne dziecko, więc różnymi innymi sprawami się zajmuję.
Inne zajęcia. No dobra, to ostatnie pytanie. Jak wyglądały wasze relacje, jak ty jeszcze tam pracowałaś? Bo mówiłaś się, że jesteś jego ulubienicą.
Z Jackiem Kurskim? Nie, raczej nie, nie wątpię, żebym była jego ulubienicą. Praktycznie się nie znaliśmy tak naprawdę. Prywatnie rozmawialiśmy raz um, i tyle.
Hmm? A o czym ta prywatna rozmowa?
<laughs> Raczej wiesz, no raczej ja, raczej ja kontaktowałam się z produkcjami, z którymi, dla których um, pracowałam, czyli z Rockstarem głównie. Z nimi miałam kontakt, jeżeli chodzi o, o próby czy o wszelkie nagrania, a nie z, z Jackiem Kurskim nie.